Dzień dobry, witam serdecznie, Paweł Kmiecik, poranek S24 w poniedziałkowy, poświąteczny, choć właściwie oktawa jeszcze przecież trwa poranek S24. Witam Państwa i witam Pana prezydenta Arkadiusza Chęcińskiego, prezydent Sosnowca i członek zarządu Stowarzyszenia Tak dla Polski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam poświątecznie.
No właśnie, jak święta, czy liczba kilogramów obywatela Arkadiusza Chęcińskiego się zmieniła przez święta, czy nie?
Oj, trochę było aktywności wczoraj specjalnie wieczorem sportowej, żeby coś spalić, ale boję się, że mimo wszystko, bo to były typowo rodzinne święta z mamą, z siostrą, także trochę kilogramów przybywało. Także.
Ale coś się tak
Przed nami teraz dużo pracy, żeby wrócić do stanu sprzed świąt.
dużo przybyło kilogramów, czy profilaktycznie pan tego dokładnie nie sprawdzał?
Profilaktycznie na wszelki wypadek tego nie sprawdzałem.
No ale przecież dobrze wiemy, że kilogram obywatela z wyższym wykształceniem i wielkiego działacza liczy się dwukrotnie, cytując klasyka, ale dobrze, już teraz przechodząc do
Ale nie będę w tym kierunku podążał, także żeby było więcej.
tematów poważniejszych. Panie prezydencie, co samorządy dla Polski, co Tak dla Polski, czyli ogłoszone kilka tygodni temu również i pana uczestnictwo w tym nowym stowarzyszeniu samorządowców zmieni, pana zdaniem?
Co zmieni? Mam nadzieję, że zmieni scenę polityczną, że samorządowcy, którzy zawsze są wśród mieszkańców, wiedzą, co się w ich najbliższym otoczeniu dzieje, ale również wiedzą, co się dzieje, jeżeli chodzi o prawodawstwo, które bezpośrednio wpływa na życie mieszkańców, no, będą bardziej mocno widoczni właśnie w tym życiu politycznym, co mam nadzieję przełoży się na to, że prawo ustanawiane w Polsce będzie dużo lepsze i takie, które będzie wpływało pozytywnie na życie każdego obywatela naszego kraju.
Tak konkretnie myśli pan, że to rzeczywiście coś zmieni, bo tych stowarzyszeń, organizacji samorządowych trochę jest. Pan był również przedstawiany podczas tego kongresu założycielskiego jako przedstawiciel Łączy Nas Samorząd. Tych stowarzyszeń w całej Polsce jest wiele. Pytanie, czy one coś rzeczywiście dają, zmieniają, czy tylko są na papierze?
No właśnie o to chodzi, żeby te wszystkie stowarzyszenia, które w międzyczasie powstały, bo ich powstało wiele, bo powstały wiele tych lokalnych stowarzyszeń powstało, gdzieś tam zaczęliśmy się organizować, bo sytuacja samorządów jest coraz gorsza. Wszyscy dobrze wiemy, to już chyba nawet za często jest powtarzane, ale powtórzę jeszcze raz, że różnego rodzaju zmiany w prawodawstwie doprowadziły do tego, że pieniędzy w samorządach coraz mniej i ta możliwość realizacji tego, co obiecaliśmy mieszkańców, coraz trudniejsza. To spowodowało, że zaczynaliśmy się gdzieś tam jednoczyć najpierw lokalnie, a teraz w Poznaniu podjęliśmy decyzję o tym, żeby skupić się w jednym ruchu ogólnokrajowym, tak żeby mieć, tak jak powiedziałem na początku, wpływ na to, co w naszym państwie się dzieje, bo dzieje się źle i myślę, że wszyscy mieszkańcy naszego kraju oczekują, że na scenie politycznej no, jakieś nowe twarze się pojawią.
To ma być jakaś alternatywa dla Platformy Obywatelskiej, dla inna forma opozycji wobec rządu?
Nie, to ma być wzmocnienie opozycji, bo widzimy, że to wzmocnienie chyba jest potrzebne, tak nam się w każdym razie wydaje. Chcemy rozmawiać i w styczniu tę rozmowę rozpoczniemy ze wszystkimi graczami opozycyjnej, z tej części opozycyjnej, choć również nie ukrywam, że chcemy rozmawiać z partią rządzącą na temat tego, co się w naszym kraju dzieje, ale na początku z opozycyjną częścią sceny politycznej, z każdym po kolei, tak żeby, no myślę, że to jest mało prawdopodobne, ale jednak przed najbliższymi wyborami parlamentarnymi doprowadzi do tego, żeby powstał jeden blok, choć raczej wszyscy ci, którzy no, w tej polityce gdzieś tam funkcjonują, uważają, że raczej jeden będzie niemożliwy, minimum, maksimum te dwa bloki, to myślę, że chcielibyśmy uzgodnić. Chcielibyśmy, tak jak powiedziałem, wziąć w pewnym sensie odpowiedzialność za to, co się będzie działo, ale w ten sposób, żeby zawalczyć o potem w nowym parlamencie, zawalczyć o to, żeby samorząd wrócił na swoje właściwe miejsce, żeby samorządowcy znów razem z mieszkańcami mogli no, budować nasz kraj, bo nie ma co ukrywać. Większość rzeczy, która nam się udała, które nam się udały, to to, co jest lokalnie widoczne, bo przecież rozwój naszych miast jest chyba dla każdego widoczny. Wystarczy wyjść na ulicę, rozejrzeć się dookoła i te zmiany, odczuwalne zmiany dla każdego mieszkańca naszych miast widzimy.
Z punktu widzenia opozycji uważa pan, że powstawanie takich ruchów na przykład jak Tak dla Polski jest dobre? Kilka miesięcy temu, czy właściwie nie kilka miesięcy temu, już kilkanaście ponad, coraz bardziej się krystalizuje inny ruch, Szymon Hołownia, Polska 2050, a na przykład opozycja węgierska radziła, żeby w jednym bloku iść do wyborów. Pytanie, czy im bliżej wyborów, tym nie wydaje się panu, że takich organizacji, ruchów powstaje więcej, co później może na przykład dla opozycji być trudnością w zjednoczeniu w jeden czy dwa nawet bloki, a to z kolei może oznaczać, że opozycja może mieć trudność w wygraniu z Prawem i Sprawiedliwością, do czego zmierza.
Ale właśnie w naszym ruchu o to chodzi. To jest jeden z naszych głównych postulatów, zresztą zawarty w uchwale, którą podjęliśmy, zjednoczenie opozycji. My chcemy być jednym z głównych elementów zjednoczonej opozycji. Tak jak powiedziałem, jednego bloku byłoby idealnie. Nie słyszę pana redaktora, bo widzę, że pan redaktor...
Wszystkie te partie opozycyjne mówią, że chcą jednoczyć opozycję, ale jakoś tak z tego jednoczenia
No to właśnie panie redaktorze, my to widzimy i uważamy, że musi znaleźć się ktoś bardziej neutralny na scenie politycznej, a tacy są samorządowcy, bo w naszym ruchu są przedstawiciele różnych opcji politycznych, od PSL-u poprzez Hołownię, Platformę i pewnie i z PiS-u ktoś tam się znajdzie, ale przede wszystkim zdecydowana większość członków ruchu to samorządowcy bezpartyjni, którzy nie są związani z żadną partią i myślimy, że właśnie taki ruch jest w stanie zjednoczyć dzisiaj skłóconą w pewnym sensie, bo nie ukrywajmy, trochę skłóconą opozycję. I o tym właśnie nawet w naszej uchwale mówimy, że chcemy doprowadzić do stworzenia jednego wspólnego bloku na opozycji, choć zdajemy sobie sprawę, że łatwe to może nie być, dlatego mówimy też, że dwa to maksimum, co po stronie opozycyjnej powstać może, a my chcemy w tym pomóc, bo chcemy, żeby przedstawiciele samorządów, tak jak to się już stało dzięki powstaniu bloku senackiemu, Senat dzisiaj jest w rękach opozycji i główna zasługa właśnie była po stronie samorządów i teraz chcemy to powtórzyć, jeżeli chodzi o Senat, ale również chcemy gdzieś tam się zaktywizować, jeżeli chodzi o parlament, bo mamy swoje postulaty, które chcemy zrealizować w parlamencie, a do tego potrzebna jest też mocna, mocna grupa samorządowców, którym w tym parlamencie będą pilnowali spraw samorządowców.
Tak dla Polski to będzie To również jest brana pod uwagę taka opcja, żeby było samodzielną partią, która startuje do wyborów, czy tylko i wyłącznie w bloku z innymi opozycyjnymi partiami na przykład?
Panie redaktorze, mówimy dzisiaj tylko i wyłącznie o bloku, bo wierzymy w to, że taka możliwość istnieje i to jest dzisiaj najważniejsze. Dzisiaj dzielenie, sam pan zresztą o tym mówił, pokazując przykład Węgier czy Czech, no nie jest potrzebne. Węgry są tego najlepszym przykładem, trzeba się jednoczyć, żeby potem mieć szansę wygrywać. I dzisiaj to jest głównym celem, choć pewnie gdzieś tam pojawiały się głosy o tym, że a może partia polityczna. Nie, no dzisiaj nic takiego się nie dzieje i takich planów nie mamy, choć no, <laughs> gdyby się okazało, że wszyscy idą oddzielnie i nie chcą ze sobą współpracować, to wszystkie scenariusze są dzisiaj możliwe, ale to jest najbardziej taki no, nierealny scenariusz. Dzisiaj mówimy wprost, chcemy być główną siłą, która jednoczy opozycję, być po tej stronie opozycji. Chcemy uczestniczyć w wyborach parlamentarnych, chcemy mieć swoich przedstawicieli w Sejmie i w Senacie, ale tak jak powiedziałem, wspólnej listy wszystkich opcji opozycyjnych.
Łączy nas samorząd, to z kolei Stowarzyszenie Samorządowców z Województwa Śląskiego. Co dalej złączy nas samorząd, skoro powstało Tak dla Polski?
Chcemy, tak jak zresztą to było powiedziane w Poznaniu, zachęcić członków Łączy Nas Samorząd, które dalej funkcjonuje, żeby stworzyć te struktury wojewódzkie właśnie, żeby nie rozczłonkować się, jeżeli chodzi o te opcje samorządowe, tylko żeby uczestniczyć w jednym ruchu samorządowym. Dlatego no, między innymi moim zadaniem jako członka zarządu, ale również moich kolegów samorządowców, bo przecież w Tak dla Polski jest między innymi Andrzej Dziuba, jest prezydent Krupa, jest starosta Bielski, jest wiele innych ważnych postaci i tych mniejszych i większych miejscowości, bo to dla nas nie ma żadnego znaczenia, bo przecież każdy ma taki sam głos i w każdych miejscowościach trzeba wygrywać wybory. Chcemy stworzyć struktury wojewódzkie Tak dla Polski, tak żeby no, wzmacniać to jeden ruch, ten jeden ruch samorządowy, bo właśnie on po to powstał, żeby się łączyć, a nie dzielić, i żeby być mocniejszym, a właśnie połączeni jesteśmy mocniejsi.
Już się udało komuś pana przekonać do Tak dla Polski?
Panie redaktorze, ja powiem tak, nie trzeba przekonywać, to jest aż zaskakujące może, choć ja wiem, czy zaskakujące, często słyszymy, że wyborcy mówią, że szukają jakiegoś nowego wyboru. Zresztą sondaże pokazują, że poparcie dla partii rządzącej spada, a rośnie liczba niezdecydowanych, spada liczba tych, którzy chcą brać udział w wyborach parlamentarnych i to może powoduje, że szukałem jakiegoś nowego rozwiązania i mogę panu powiedzieć, że bardzo, bardzo wiele osób, tak do mnie, jak i do moich kolegów samorządowców dzwoniło i dzwoni, bo chce uczestniczyć w tym ruchu samorządowym. Dzisiaj, zresztą przed spotkaniem z panem, miałem spotkanie w ramach zarządu Tak dla Polski, przyjmowaliśmy kilkudziesięciu kolejnych nowych członków ruchu, także zainteresowanie jest ogromne. Tylko żebyśmy potrafili tą energię wykorzystać, ale wierzę to, że jako samorządowcy to potrafimy i wykorzystać doświadczenie nas wszystkich, tak jak powiedziałem, niezależnie od tego, z jakiego miasta pochodzimy, bo przecież trzeba sobie zdać sprawę, że wybory, zresztą to wielokrotnie powtarzano, a my chcemy to umieć zrealizować. Wygrywa się nie w największych miejscowościach, tylko w tych mniejszych miejscowościach i tak właśnie ma być. Dlatego dzisiaj przyjmowaliśmy na przykład burmistrza Sławkowa czy wójta Mierzęcic, tutaj mówiąc tylko o naszym regionie, bo oni również do tego ruchu należą, ale wiceprezydenta Częstochowy, czyli z dużego miasta. Przekrój ogromny, ale oczywiście też nie tylko wójtowie, burmistrzowie, starostowie, prezydenci, ale osoby związane z samorządem gdzieś tam, które w tym samorządzie uczestniczyć, chcą uczestniczyć, bo również przedstawiciele różnych spółek samorządowych, jednostek samorządowych, radni, byli radni i tak jak powiedziałem, osoby, które gdzieś tam czują, że chcą z tymi samorządowcami współpracować. Dzisiaj zostali, pierwsza grupa, bo dzisiaj mieliśmy zarząd, już została przyjęta i tak jak mówię, te deklaracje spływają na bieżąco.
Wiceprezydent Częstochowy, który?
Pan prezydent Sabat.
Panie prezydencie, co na to Platforma Obywatelska, jeśli chodzi o Tak dla Polski i pod kątem pana, ale też pod kątem innych włodarzy miast dużych w Polsce, którzy także z Platformą Obywatelską są powiązani i także byli na tym kongresie założycielskim Tak dla Polski. Czy Platforma to popiera albo milczy?
Więcej będę mógł powiedzieć na początku przyszłego roku, bo tak jak mówiłem, chyba w pierwszej połowie, tak jesteśmy umówieni, chyba około 11 czy 12 stycznia rozpoczynamy spotkanie z przedstawicielami wszystkich, tak jak powiedziałem, graczy sceny tej politycznej, opozycyjnej i będziemy rozmawiać o tej właśnie współpracy. Wtedy myślę i przedstawiciele partii będą mieć jak gdyby większą wiedzę na temat tego, co chcemy dzisiaj zrobić, bo dzisiaj myślę, że nie do końca wiedzą, nie do końca czują, o co nam w tym wszystkim chodzi i te jak gdyby informacje wypływające z partii opozycyjnych są różne, bo jedni mówią super, że powstał taki ruch, bo będziemy mieć wsparcie, a inni gdzieś tam upatrują konkurencji, co jest bardzo złe, bo tak jak powiedziałem, na opozycji nie powinno być konkurencji, tylko współpraca, bo tylko wtedy można wygrywać. Także różne są odsłuchy, że tak powiem, ze strony partii politycznych.
No, tak jak mówię, myślę, że te spotkania, w których będziemy spotykać się z liderami tych partii, wiele wyjaśnią i opinii publicznej, ale przede wszystkim właśnie tym partiom politycznym, żeby wiedzieli, o co nam w tym wszystkim chodzi, że nie chcemy być dla nich żadną konkurencją.
Jeśli chodzi o śląskie struktury Platformy Obywatelskiej, to dominuje bardziej nieufność czy radość?
Oj, to trudne pytanie i nawet źle się czuję z tym pytaniem, bo niestety, ale z panem przewodniczącym Wojciechem Saługą od czasów wyborów nie miałem żadnego kontaktu, nie jest chyba za bardzo zainteresowany współpracą z prezydentem jednego z największych miast województwa śląskiego.
Nikt z panów nie kontaktował się z drugim, nie pisaliście, nie dzwoniliście do siebie?
Po wyborach Platformie Obywatelskiej do zarządu regionu rozmawiałem z panem Wojciechem Saługą, umówiliśmy się, że on do mnie chyba koniec listopada oddzwoni, pokaże pomysł na tą współpracę już ze mną, z prezydentem miasta, ale ze strukturami Sosnowieckiej Platformy, no bo przez wybory dobrze wiemy, że gdzieś tam jestem poza tym głównym nurtem Platformy Obywatelskiej. Niestety pan przewodniczący nie zadzwonił.
Panie prezydencie, czas nas nagli, właściwie już po czasie jesteśmy, ale jeszcze choćby krótko jedno pytanie. Co się pana zdaniem zmieni w działalności samorządowej po 1 stycznia 2022 roku? Czy Nowy Ład, Polski Ład coś zmieni na gorsze, na lepsze?
Panie redaktorze, my mówimy cały czas tylko o ładzie, a boję się, że to też jest taka trochę zasłona dymna przed wszystkim, co się dzieje w samorządzie, bo pamiętajmy, że pierwszą ustawą, która ma być procedowana w Sejmie i to chyba właśnie 4-5 stycznia chyba komisja, to jest Lex Czarnek. To jest coś, co może odwrócić bieg historii, jeżeli chodzi o polską oświatę, bo znów będziemy się uczyć jak w czasach PRL-u tego, co chcą rządzący, a nie tego, co powinniśmy i nie tego, co w historii było naprawdę i nie tego, co chcą rodzice, uczniowie, nauczyciele, tylko tego, co coś w głowie jednej osoby siedzi, bo Lex Czarnek to właśnie tego typu ustawa, która ma zakazać myślenia samodzielnego, ma zakazać możliwości zajęć dodatkowych, zajęć lekcyjnych, takich, o których marzą młodzi ludzie. Więc to jest dzisiaj jak gdyby główny problem, który w styczniu nad którym będziemy pracować. Zresztą Tak dla Polski tutaj ma plan na mocne, mocne działania w tym zakresie zaraz po nowym roku, żeby też społeczeństwo o tym się po prostu dowiedziało, bo te czasy, no myślę, że nawet ja nie do końca, ale trochę starsi, ale pamiętają, gdy do szkoły się chodziło i uczyło się nie tego, co jest prawdą, tylko tego, co chcieli rządzący. I nie możemy do tego dopuścić, żeby historia zatoczyła koło i żeby znów to wróciło. I to jest, tak jak mówię, główny nurt tego, co będzie w styczniu, ale oczywiście żyjemy w trudnych czasach, jeżeli chodzi o samorząd, niższe wpływy z podatku PIT spowodują, że realizacja wszystkich zamierzeń, które żeśmy mieli związane z tymi wydatkami bieżącymi, czyli tymi podstawowymi remontami, podstawowymi rzeczami, które musimy naszym mieszkańcom dostarczyć, będzie dużo trudniejsza, wpłynie pewnie na ceny pewnych usług, które świadczą samorządy i na jakość pewnych usług, które świadczymy, choć robimy co możemy, żeby mieszkańcy tych złych rzeczy, które zostają wprowadzone w naszym kraju, nie odczuli, ale boję się, że może to być niemożliwe.
Bardzo dziękuję. Dużo dobrego na nowy rok i dużo zdrowia.
Również, mimo akurat trochę źle skończyliśmy, bo tak bardzo negatywnie, ale <laughs> skończyliśmy, ale myślę, że dużo pozytywów było wcześniej i życzmy sobie, żeby te pozytywne rzeczy, które żeśmy mówili, się sprawdziły, a te negatywne, które gdzieś tam się pojawiają, żebyśmy potrafili sobie z nimi poradzić i żeby partia rządząca w końcu zaczęła słuchać samorządowców, czyli nas wszystkich, mieszkańców naszych miast, miasteczek, wsi.
Bardzo dziękuję. Pan Arkadiusz Chęciński, prezydent Sosnowca i członek zarządu Stowarzyszenia Tak dla Polski, był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, wszystkiego najlepszego jeszcze raz i do zobaczenia.